Witam tymczasem w kolejnym odcinku. Czego nie mówią ci nauczyciele? Owsiak, czyli Gwiezdne Wojny po polsku. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce była sobie planeta. Żyły tam dziwne istoty, co nie chciały wspaniałego komunizmu. Jednak dobrzy komuniści wiedzieli, że bez nich będzie im źle, zatem wszelkimi siłami pomagali mieszkańcom planety, nawet kiedy musieli oficjalnie oddać władzę. Kiedy byli zbyt starzy, pałeczkę przekazywali swoim genialnym dzieciom, co moc wyssały z mlekiem matek. Ta opowieść jest o jednym z takich dzielnych synów, co całe życie poświęcił, niosąc pomoc mieszkańcom tej planety. Wydawał na to setki milionów, poświęcając bezpłatnie swój cały czas i swoją całą młodość, aż został podziwianą gwiazdą. Gdy nagle jeden podstępny Jedi zaczął z nim wojnę. Tak zaczęły się Gwiezdne Wojny, co ciągną się już latami. Opowiem wam o tym od samego początku, jednak opowieść jest długa, dlatego podzieliłem ją na części. Przebudzenie mocy, atak klonów, powrót Jedi, Imperium kontratakuje, Nowa nadzieja, Mroczne widmo i zemsta Sithów. Zatem zaczynamy!
Witam w cyklu Czego ci nie mówią.
Przebudzenie mocy, czyli komunistyczne początki legendy. Jaki kołek, taki klin, jaki ojciec, taki syn. Powtarzał mi do znudzenia mój mistrz w szkole dla młodych Jedi. Zatem każdego oceniam po jego pochodzeniu i wychowaniu, a potem po czynach, a na samym końcu po słowach. Większość znanych mi ludzi postępuje kompletnie przeciwnie. Zatem słucha, czy ktoś mówi i się tym zachwyca. Czasem zobaczy jego czyny i się zdziwi, że przecież głosi inaczej niż mówi, ale niemal już nigdy nie przyjrzy się, skąd się taki gość wziął i kto go tam wsadził. Tak było ze słynnym agentem Bolkiem, co to dzięki właśnie takim idiotycznym skupianiu się ludzi na słowach, a nie czynach i bez badania pochodzenia i przeszłości danego typka obdarzają go całkowitym zaufaniem i podziwem. Szczerze mówiąc, identycznie jest z każdym postkomunistycznym agentem, co cieszy się zaszczytami aż do dzisiaj. Doszło do tego, że od lat podziwiamy dzieci komunistów i płacimy im ochoczo gigantyczne pieniądze, jakbyśmy zapomnieli, że to właśnie z komunistami mieliśmy walczyć. Chętnie pokażę kiedyś, jak to komuniści płynnie przeszli z jednej metody rządzenia Polską na inną i że właściwie to nigdy nie oddali władzy, a oni sami i ich dzieci opływają w jeszcze większe dostatki niż było za samej komuny. Zatem pozwólcie, że dzisiaj przedstawię ojca i matkę takiej kolejnej legendy. Myślisz pewnie, że znasz Jerzego Owsiaka i wiesz wszystko o jego biznesach i powiązaniach, bo słyszałeś, że jest synem policjanta i że jednak właściwie to wyciąga kasę dla siebie z pieniędzy, jakie miały być tylko na pomoc biednym dzieciom. Czy tak? Obejrzyjmy może jednak wspólnie fakty, bo myślę, że jest wiele rzeczy, o jakich ci nie mówią. Zatem zaczynamy! Okej, dzisiaj popatrzymy dla odmiany moim sposobem na pana Owsiaka. Tego wspaniałego człowieka, co od lat nieodpłatnie pomaga dzieciom. Jeśli dziecko jakiegoś komunistycznego oficjela zaczyna być znane, to nauczyłem się, że nie bez powodu się tak dzieje. Zadziwia mnie genetyczna doskonałość plemników komunistów, bo każde ich dziecko to geniusz mediów i świetnie odnajduje się w pozbawionym komuny świecie, bijąc na głowę każdego innego kandydata z ludu. Popatrzcie na dzieci Walentynowicz czy Gwiazdy. Gdzie one zasiadają? Jaki majątek mają? Kto w ogóle o nich słyszał? Nic, kompletne dno i żenada. Ale jeśli byłeś komunistycznym pachołkiem, a nawet znaczącym donosicielem, to ho, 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 twoje dzieci zaczynają objawiać ślady geniuszu już w łonie matek, a potem jest tylko lepiej. Zatem mamy taki przypadek dzisiaj. Jerzy Owsiak. No, pewnie każdy już wie, że był synem milicjanta. No, ale to zmyła. Nie będę was zanudzał szczegółami, jakie ustaliłem, badając ich życie, ale powiem tylko, że śmiałem się, czytając oficjalny wpis w Wikipedii. Oba wpisy są niezwykle mylące, chociaż nie są kłamstwem. Mamusia to właściwie sadzała piękną pupę na stołkach, ale w komendzie milicji, a tatuś ochoczo wstąpił do M O tuż po wojnie. Wtedy, gdy wyszukiwało się i katowało żołnierzy A K, umacniając komunistyczną władzę ludową. Był tak ochoczy w służbie, że w aktach napisał jako swój sukces, że w dużej mierze przyczynił się do rozbicia P S L-u w gminie Mierzyszyn. Piastował też stanowisko zastępcy komendanta do spraw polityczno-wychowawczych. Świetnie wychodziły mu wykłady w ośrodku szkoleniowym ZOMO. Nic dziwnego, że niebotycznie awansował aż do stopnia naczelnika wydziału i pułkownika milicji. No, taki to był zwykły milicjant i taka zwykła księgowa. Dziękujemy Ci, Wikipedio. Uważacie pewnie, że to Owsiak wymyślił, założył i wylansował WOŚP. Ha, naiwniaki i nieuki. Nie chciało wam się nawet zobaczyć oficjalnie dostępnych dokumentów, zanim zaczęliście dawać mu miliony. Czy jak puka do waszych drzwi ktoś i mówi, dajcie na kalekie dzieci, to co, dajecie? Dlaczego zatem cała Polska zaczęła nagle dawać Owsiakowi? Nie wiecie?
To ja wam powiem, bo był wylansowany w mediach. Jak każda Blend-a-med, Coca-Cola i inny szajs, jaki kupujecie namiętnie przez lata. Nie wiecie, że to wymysł nazistów, że jeśli coś powiesz odpowiednio często i głośno, to ludzie w to na pewno uwierzą? Komunizm i nazizm mają ten sam mechanizm i szczerze to nie wiem, kto więcej ludzi zabił, ale w ciemno obstawiam komunizm. I to nawet przyjmując medialne liczby tak zwanego Holokaustu. Zatem mamy do czynienia z czymś poważnym. Bądźcie tego pewni. Jak zatem komuniści przyłożyli się do powstania fenomenu WOŚP? Dokładnie tak jak pokazałem, jak Żydzi do powstania nazistów Adolfa. Kasa i media. Tak można wylansować dowolną gwiazdę. Popatrzcie, jak powstała Nowoczesna w kilka miesięcy. Czy może wcześniej nawet P O. WOŚP powstała dzięki mocnym postkomunistycznym układom. Pewnie w życiu nie słyszeliście tych nazwisk i nie macie pojęcia, kim są te osoby. A szkoda, bo to ciekawe i pouczające. Tym, co nie wiedzą, powiem, że żeby dostać głupią habilitację, trzeba mieć niezłe układy, ale żeby dostać się na sam szczyt naukowych zaszczytów, to trzeba dużo więcej. Wiem, co mówię i to z doświadczeń własnych i moich bliskich znajomych. Kiedyś może pokażę ten mechanizm dokładnie, bo o tym wam na pewno nie mówią. Zatem współzałożyciel WOŚP to była mega szycha medyczna na najwyższym poziomie. Myślicie, że taki gość gadałby z synem zwykłego policjanta i księgowej? I to takim bez szkoły, no bo Owsiak w edukacji wybitny to nie był, delikatnie mówiąc. A już na pewno nie zakładałby z kimś takim żadnych spółek czy fundacji. Pan Chełstowski to mocna postać i o nim samym mógłbym przygotować nie jeden odcinek. Dla zabawy dodam, że jest on jednym z założycieli KOD-u, tak, tego co chciał nam zafundować Majdan. Jeśli zatem ktoś lubi wojny domowe, to pewnie polubi tego człowieka. Jego matka i ojciec to też nie był byle kto. Ale jeszcze ciekawsze jest to, kto był przyjacielem ich domu. Tak, to ten sam pan, co jest jednym z najbogatszych Polaków. Zaczyna być ciekawie, co? Skąd Owsiak miał takie znajomości, zapytacie? I dlaczego był tak przez nich medialnie lansowany, a oni cichutko stali sobie z tyłu? Nie dziwi was to? On przerzuca setki milionów złotych, a oni nic. Czy to wydaje wam się logiczne? Owsiak był pokazywany i lansowany w telewizji publicznej za czasów rządów Bieleckiego.
A ten do dzisiaj trzyma sztamę z Tuskiem i jego poplecznikami. Czy zatem dziwi was już, że taki Owsiak zaczął ściągać na, na Woodstock Komorowskiego, czy wcześniej Balcerowicza? To wszystko jedna klika powiązana finansami. Nie chciałbym powiedzieć za dużo, żebym przypadkowo nie powiesił się w łazience. To, o czym wam mówię, to rzeczy oczywiste i łatwe do udowodnienia. Dlatego bezpiecznie mogę to ujawniać. No nic, zostawmy ten wątek i popatrzmy na samą WOŚP. A początki rzeczywiście były zadziwiające. Czy wiecie, że Owsiak w tajemniczy sposób zebrał pieniądze na WOŚP, zanim WOŚP w ogóle zaistniał? Tak. Mało tego, właściwie chyba nie przestrzegał przepisów, które powinien przestrzegać. Szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że jak ktoś z nas dokonałby czegoś takiego, to wylądowałby w więzieniu. Popatrzmy może na przepisy. Wytyczne są dość jasne. Chciałbym zobaczyć, jakiego zgłoszenia dokonał Owsiak na potrzeby pierwszego WOŚP. Przecież nie mógł zgłosić, że będzie zbierał na podmiot, jaki w ogóle jeszcze nie istnieje. Najlepsze, jak zawsze, zostawiam na koniec. Zapytacie, po co jakaś władza miałaby lansować takiego buntownika jak Owsiak? I jego dziką muzykę, i tarzanie się w błocie? No cóż, każda władza boi się młodzieży. Szczególnie wkurzonej młodzieży. A jeszcze jak są ich setki tysięcy i jak krzyczą jebać policję, no to już zaczyna być nieprzyjemnie. A w tamtych latach była masa młodzieży i niemal cała buntowała się przeciwko władzy. Wydatnie pomagała w tym muzyka. Nie bez powodu pokazałem Wałęsę, jak pięknie zniwelował milion działaczy, idąc z komunistyczną bezpieką w jednej parze. Świetnie się na tym donosicielstwie wzbogacił i jego dzieci już także nigdy biedy nie zaznają. Taka komuna umiała przejąć opozycję. I to całkowicie bez walki. Czy to samo miało miejsce w przypadku Owsiaka, przystanku Woodstock i WOŚP? Są tacy, co mówili to jasno. Ale ja jak zwykle pokażę tylko fakty, bez snucia spisków i domysłów. Czy zatem Owsiak to był taki Wałęsa dla zbuntowanej młodzieży? Chętnie bym zobaczył, czy w I P N nie ma czasem teczki z napisem T W Puszka. Sam Owsiak chciał bić badaczy z I P N, gdy mówili, że Wałęsa to T W Bolek, a także nawoływał publicznie do spalenia akt S B.
Cóż, jakbym nie znał jego kontaktów z wysoko postawionymi komuchami, to bym uważał, że był nieświadomy i podziwiał szlachetnego noblistę i chrześcijanina z Matką Bożą w klapie. Chociaż to też nie ma sensu, bo on nie znosił kościoła. Zatem dlaczego? Sami sobie na to odpowiedzcie. Ja się wstrzymam do momentu, gdy dostanę dane z I P N u o samym panu Jerzym O. Zatem pada kolejny mit pana Owsiaka jako młodzieżowego buntownika. Dla mnie był zbyt poukładany z władzą i nie bez powodu został wygwizdany. Czy jesteście gotowi na kolejne części sagi Gwiezdnych Wojen? Bo dalej będzie jeszcze ciekawiej.
Subujcie, lajkujcie i czekajcie na kolejne odcinki.